Słuchajcie, mamy tutaj na stole przerobione lampy do Volkswagena Passata. Oj, światło się tutaj odbija. Może je wyłączę. <clears throat> Więc jest to Volkswagen Passat sprowadzony z USA. Jest po przeróbce, już jest w wersji europejskiej. W miejsce standardowego tutaj lustra, które było, jest zamontowana soczewka. I po co ten filmik robię? Przede wszystkim, żebyście wiedzieli, że każdą lampę można przerobić, także nie ma potrzeby kupowania lamp. Można przerobić każdą lampę z wersji USA, z wersji angielskiej, japońskiej, z Kanady na wersję europejską. Ale też ten filmik robię, żeby pokazać różnicę między projektorami, bo to jest zwykła soczewka halogenowa, czyli z gniazdem na żarówkę halogenową. W tym przypadku jest to gniazdo H1, może być H7 i wiele innych. Tak? Można zamontować też soczewkę ksenon, bi-xenon. Nowsza technologia to projektory LEDowe i biledowe. I teraz, żeby tutaj w tej chwili mamy, zobaczcie, jak to ładnie świeci, mamy zamontowany projektor halogenowy, czyli z gniazdem na żarówkę H1, ale zamontowana jest tam żarówka LEDowa tego typu. Takich żarówek mamy wiele do kupienia na Allegro. Ceny zaczynają się od 70 zł do kilku stówek nawet. I taka żarówka już sprawia to, że lampa świeci ładnym białym światłem. Po włączeniu długich mamy też efekt długiego światła z tego projektora, czyli zapali nam się żarówka ta tradycyjna i oprócz tego przesłona wewnątrz soczewki się przewróci, mamy efekt długiego światła z tej soczewy. Jednak cały czas nie jest to biled, tylko jest to żarówka halogenowa, tak, projektor halogenowy. Różnica jest taka, jak wygląda projektor biled. To jest monolit, tu nie ma żadnego gniazda na żarówkę, tak, nie ma żadnego, nie wiem, Wymiennego elementu, jest to cały, cały monolit. Dopiero po otwarciu, po rozebraniu tej soczewki dochodzimy do modułu, który świeci. No i widzimy też, co to jest. Tak jak widzicie, my tutaj pracujemy na markowych podzespołach, na projektorach Koito. Głównie Koito, one są fabrycznie montowane w nowych Lexusach, w nowych Toyotach. Jest to produkt japoński. Tutaj jest inna soczewka, również Koito, też biledowa. Mamy też projektory Mobisa, Valeo i innych firm. Później po prostu, gdzie projektory są tańsze i na każdą kieszeń tak naprawdę można je montować i w każdą lampę pasują. Czym się to różni? Przede wszystkim w jakości światła, w mocy światła, w linii odcięcia. Ja tutaj sobie przygotowałem luksometr. Jest to urządzenie, które mierzy właśnie poziom tego światła, jasność tego światła. I powiedzmy teraz mierzę tutaj poziom. O, nie wiem, czy to zobaczycie, postaram się, żebyście widzieli, ale wskaźnik pokazuje w granicach, o, jak trafiłem ładnie w punkt, to i było i 3000, ale tam w granicach 1100, bo tutaj, aha, bo tu jest razy 1, dobra. W skali, jak tak idealnie trafię, czyli w tej skali razy 10, tam na dole jest razy 10, w tej skali razy 10, pokazuje 1300, 1200, tak? Mamy piękne białe światło, ale tyle luksów. Tutaj mam odpalony projektor prawdziwy biledowy. Nie wiem, tu jest żarówka, a tu jest prawdziwy bilet. To jest w takiej samej odległości dokonamy pomiaru. To tu w skali razy 10 mamy 5000, 6000. Czyli mamy tego światła 3 razy więcej tak naprawdę z takiego projektora, prawdziwego projektora biledowego. I taka tutaj jest różnica przede wszystkim w jasności, w linii odcięcia i w oświetleniu drogi.